Miedzwiôdk Pùfôtk. A béł to prawie ten sztót, czej Prosątkò żałowało, że Kangamëma mòrze. Czãsto, czej zdôrzało mù sã długò jic bez las dodóm, tej żałowało, że nie je ptôchã, ale terô mëslało, hyckając na dnie Kangamëminy taszë: Jeżlë to mô bëc lôtanié, to jô tegò nigdë nie pòlubiã. I czej tak wëlôżało na lëft, gôdało: Uuu! A czej spôdało w dół, gôdało: Ała! I gôdało tak: Uuu! Ała! Uuu! Ała! Uuu! Ała! Bez całą drogã do chëczë Kangamëmë. Rzecz jasnô, że czej le Kangamëma rozpiãła swòjã taszã, zarô widza, co sã stało. Bez sztót zdôwało ji sã nawet, że je wëlãkłô, ale ju za chwilã wiedza, że nié, bò miata swiądã, że Krësztof Robin nigdë nie dozwòli, abë Kangùszkòwi stało sã co lëchégò. Tak tej rzekła so: Jeżlë òni so ze mie robią szpôs, tej i jô so z nich szpôs zrobiã. Në, a terô, Kangùszkù, mùlkù, rzekła, wëcygającë Prosątkò ze swòji taszë, czas jic spac. Jenkù, rzekło Prosątkò tak dobrze, jak le mògło pò ti ùrzasny rézë. Ale nie bëło to nôbëlniészé jenkù i nie wëzdrzało, żebë Kangamëma rozmia, co òno òznôczô. Ale nôprzód kąpanié, rzekła Kangamëma pògódnym głosã. Jenkù! Zôs pisknãło Prosątkò, rozzérającë sã wëlãkło za jinszima. Ale jinszich tuwò nie bëło. Trus zabawił sã z Kangùszkã ù se doma, z kòżdą chwilą barżi nim òczarzony. A Pùfôtk, chtëren ùdbôł so bëc jak Kangamëma, dërch jesz béł na piôszczësti górce w lese, cwicząc sã w skôkanim.
Jô sã tak zastanôwióm, rzekła Kangamëma zamëszlonym głosã, czë nie bëłobë dobrze dzysészégò wieczora wëkąpac sã w zëmny wòdze. Co të na to, Kangùszkù, bùlkù? Prosątkò, chtërno tak pò prôwdze nigdë nie lëdało kąpaniégò, zdrugnãło jak òparzoné remionama i wzãło sã do pòwiedzeniô tak drist głosã, jak le mògło. Kangamëmò, mëszlã, że ju nôwëższi czas, abë szczero pògadac. Kangùszkù, të jes richtich miłi bówka, rzekła Kangamëma, czej ju mia ùszëkòwóné wòda do kąpaniô. Jô nie jem Kangùszk, głosno rzekło prosątkò. Jô jem Prosątkò. Ale jo, rebùlkò, jo, rzekła Kangamëma ùspòkòjiwająco. I nawet ùdôwô głos prosątka, jaczis òn je mądri. Cygnãła dali, wëjimającë ze szafczi wiôldżi sztëk żôłtégò mëdła. A co òn terô bãdze robił? Czë wë nie widzyce? Wrzeszczało prosątkò. Czë wë ni môce òczów? Przezdrzëce sã na mie! Doch zdrzã, Kangùszkù, zdrzã, dosc òstro rzekła Kangamëma. Të doch wiész, że jô wczora gôda, jak bãdzesz pòkazywôł swòje mùnie. Jeżlë dali bãdzesz robił taczé mùnie, jak ù prosątka, tej ùroscesz i bãdzesz wëzdrzôł jak prosątkò. I pòmëslë le, jak tej të bãdzesz żałowôł. Në, tej do kąpaniô i żebëm jô nie darwa zôs ò tim gadac.